Pokażę Wam też skrót, bo to jest bardzo fajnie wygląda, rozrysowane różne gnaty. W tym momencie mamy 200 kredytów, żeby sobie pozwolić na taką pierwszą broń, no to musimy zdobyć ich aż 10 tysięcy, także nie mało. Tutaj mamy jakiś półautomatyczny karabin, 24 tysiące kredytów. Tu jest jakiś plasma gun, <laughs> będzie miotał jakąś energią, 35 tysięcy. Firebolt, czyli miotacz ognia. Tu mamy jakiś triple belt, aha, czyli coś w rodzaju miniguna. Impact, <laughs> Astrolaser, coś w rodzaju naprawdę dużej wyrzutni. Także z tych broni tutaj będzie naprawdę sporo, no ale na chwilę obecną nie mamy jak sobie pozwolić na zakup. Tutaj mamy skrót jeszcze odnośnie mapy, jesteśmy w tym miejscu, no i my musimy po prostu wydostać się do wyjścia. Także na zielono jest zaznaczone, gdzie jesteśmy, you are locked, a potrzebujemy